Wiadomo, nie?
No tak, ale to wiesz, to też jest trochę, chyba trochę tak, że często jakby reakcja, no, no bo to jest bardzo inwazyjny zabieg, tak? To, to, to jeżeli jeszcze mówimy o jakiejś dużej powierzchni, przecież to puchnie, tak?
No tak.
I to często to jest też traktowane przez ludzi jako reakcja alergiczna, a to wcale reakcją alergiczną nie jest, nie?
Mhm. Nie.
To jest po prostu reakcja organizmu na uszkodzenie warstwy skóry, nie?
Organizmu. Tak.
I to, no dobra, no ale no i mówisz, że, że wtedy tam badaliście, co możecie dodać, czego nie możecie dodać, mieliście osoby, które potrafiły to e, ocenić, tak?
Tak.
Na świeżo i powiedzieć, że to, to można, tego nie można. E, zrobiliście już ten skład, wyprodukowaliście pierwsze sztuki, no i co ty z tym zrobiłeś?
Mhm.
Bo to jest to, o czym wcześniej mówiłem. Te czasy, kiedy zaczynałeś, ja pamiętam te czasy, bo my wtedy też mieliśmy okazję rozmawiać o tym, co robisz.
Mhm.
To był moment, kiedy w większości studiów w zasadzie był jeden produkt, tak?
Tak. Mhm.
Jak ty się przebiłeś z tym?
To wiesz co, tak samo jak z ciuchami. Eee, czyli ja osobiście lubię w ogóle rozmawiać z ludźmi i lubię do nich dzwonić.